Nasze środowisko opracowało 10 punktów zmian prawnych i otoczenia prawnego przedsiębiorców, które nie będą pociągały dużych nakładów z budżetu. Prawie żadnych tych nakładów nie będzie, za to spowodują zmniejszenie kosztów działalności firm, zmniejszenie obowiązków biurokratycznych, które w tej chwili nie są potrzebne, czyli ograniczą bezproduktywny czas mikroprzedsiębiorców oraz poprawią poczucie bezpieczeństwa prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce, co się przełoży na większą chęć inwestowania, o co też zależy nam wszystkim. To jest dziesiątka, która jest tak ukształtowana, aby każdy format działalności gospodarczej uzyskał jakąś pomoc. Jest tam między innymi reforma ZUS dla przedsiębiorców. Chcemy, żeby składka była dostosowana do możliwości dochodowych przedsiębiorcy. Płaca minimalna powiązana z parametrem ekonomicznym, a nie z jakimś woluntarystycznym oświadczeniem polityków, którzy się przelicytowują, jeśli chodzi o poparcie pracowników. Chcemy, żeby była to połowa średniego wynagrodzenia i najlepiej, żeby dotyczyła średniego wynagrodzenia w województwie albo w powiecie. W powiecie byłoby to jeszcze bardziej dokładne i pozwalałoby tym powiatom bardziej mniej rozwiniętym gospodarczo na szybki wzrost do góry. Zakaz nakładania przez ustawodawcę nowych obowiązków biurokratycznych dla mikroprzedsiębiorców oraz redukcję obecnie istniejących. To jest na podstawie właśnie prawa Wielkiej Brytanii, zmiany prawa gospodarczego nakładającego obowiązki na przedsiębiorców z półrocznym wyprzedzeniem, żeby nie przedsiębiorca, tak jak dzisiaj bardzo często zaskakiwany jest, że ustawa jest uchwalana w marcu, a w kwietniu ma obowiązywać i to z takimi obowiązkami, które wymagają przygotowania całej procedury, zmiany umów. Takim przykładem był podatek cukrowy. Rozliczanie się ryczałtem od przychodów bez ograniczeń oraz dostosowanie stawek do możliwości w poszczególnych branżach. Dzisiaj ten projekt już jest w Sejmie, tylko my chcemy, żeby każda firma mogła się rozliczać tym sposobem, a dzisiaj jest pewne ograniczenie obrotowe. I też chcemy, żeby te stawki były tak wyliczone, żeby budżet tutaj nie stracił ani złotówki, a być może zyskał. Rozmawialiśmy też z ministrem Ziobro, jeśli chodzi o ten sześciomiesięczny okres kończenia spraw w sądach gospodarczych. Jesteśmy w dialogu także z tymi innymi postulatami, ale oczywiście to wszystko wymaga jeszcze opracowania, analiz. Liczymy na to, że wszystkie siły polityczne, wszystkie kluby w parlamencie wezmą te nasze propozycje jako swoje i wspólnie z obozem rządzącym je szybko przeprowadzą, wdrożą i zaczną one obowiązywać jak to najszybciej tylko możliwe.